Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w karcie Radzie Dnia na dziś, poniedziałek, trzeciego kwietnia. Tasujemy, wyciągamy po jednej karcie dla każdego znaku i zobaczymy. U, sąd chciał się pojawić. <laughs> Po jednej karcie dla każdego znaku, czasówkę. Proszę, zróbcie, proszę, proszę. Jeżeli zobaczycie swój znak, to będzie mi bardzo miło, jeśli pod spodem napiszecie czas waszego znaku i, i który to znak. Dobra. E, karta rada na dziś. Dobra. Baranek na dziś. Rada. Byk. Bliźnięta. Rak. Lew. Panna. Waga na dziś. Skorpion. Strzelec. Koziorożec. Wodnik i ryby. Dobra, to lecimy z tym. Baraneczki. Karta rada na dziś. Baranek. Siódemka buław. <laughs> Hehehe, trochę śmieszniej nie. Przede wszystkim dzień wymagający asertywności, ale z tą siódemką buław u znaków ognia, szczególnie u barana, bardzo często pojawia mi się nie asertywność wobec e, otoczenia, ale asertywność taka wewnętrzna, na zasadzie, że musimy się sami mierzyć ze sobą i ze swoimi planami i czy, e, czy one przetrwają, czy nie. To jest takie napięcie wewnętrzne <laughs> często. Mm. Ale tutaj jest napisane, żeby gdzieś tam aktywnie trzymać się swoich wartości. Zatem to jest dzień, w którym trzeba trzymać się tych wartości tak naprawdę i nie pozwolić sobie na to, żeby otoczenie miało na nie wpływ. Może tak? O, ale poza tym, co jest tutaj napisane, siódemka buław bardzo często mówi o tym, że musimy być uważni, bo ach, możemy dzisiaj przeoczyć ważną sprawę, nie możemy absolutnie pozostawiać bierni wobec tego, co się dzieje. To jest często karta, która mówi, czuję, że najbliżsi mi nie sprzyjają, osoby, które mają mnie wspierać, że jakoś występują przeciwko mnie. Zatem często idą jakieś wybuchy emocji. No jest to, to jest prawda, Mars, przepraszam, w lwie, ale no gdzieś tam jednak e, mocno nasza również energia. E, Często ta karta pokazuje mi takie poczucie, że mam ochotę uciekać od rzeczywistości. Jeżeli nie chodzi o zmagania z otoczeniem, to chodzi o te wewnętrzne. Bo jeżeli nie krytykuje ktoś naszych poczynań czy planów z otoczenia w tej karcie, to my sami jesteśmy tym krytykiem. No. A, więc tutaj tak czy inaczej ta karta gdzieś tam wróży samotne zmagania z tym wszystkim, ale nie róbcie sobie dodatkowej presji. Po co? To jest karta gdzieś tam triumfu nad przeciwnościami i, i poczucia, że mamy tę odwagę, mamy tę moc i ze wszystkim możemy sobie poradzić. No cóż, dzisiaj na pewno trzeba zmierzyć się ze swoimi wierzeniami i zamierzeniami. Jeśli chodzi o opozycję z otoczenia, to powiedziałabym asertywnie podejść do rzeczy, nie poddawać się. Nie ma też potrzeby się wykłócać, ale trzymajcie się swoich wartości. Byczek. Wasza karta, kapłan. No to tak bardzo, bardzo wasza energia. Bardzo dzisiaj ważne jest wyciągnąć jakąś lekcję z tego, co się będzie działo wokół Was. Obserwować bardziej niż czynnie, to jednak biernie. Brać udział w pewnych sytuacjach i wyciągać wnioski, bo to jest karta wiedzy, którą my wyciągamy poprzez doświadczenia. Zobaczcie, ta księga, ten klucz, prawda? Zresztą tu jest napisane, jestem gotów do miłości, do kochania i do uczenia. Mm. Arcykapłan bardzo często pokazuje nam osobę w naszym otoczeniu, która może mieć jakikolwiek wpływ na naszą duchową strefę, czy naszą wiedzę w ogóle o życiu, o sobie, bo to jest karta nauczania, to jest karta mistrza duchowego, tak zwanego. Zatem tutaj takie sytuacje dzisiaj są ważne. Myślę, że też warto przeczytać mądrą książkę o rozwoju duchowym. Poświęćcie troszkę czasu dzisiaj na tego typu działania, ale to jest w ogóle wasza karta, więc ja mam wrażenie, że tutaj dzisiaj po prostu będzie sprzyjająca energia dla was. Bo to jest jakaś też opieka, prawda, kosmiczna z tym kapłanem. A może, jeśli chodzi o wydarzenia, to tutaj możecie się dowiedzieć lub gdzieś wokół waszej rodziny może mieć miejsce ślub, chrzest. Nie mówię, że dzisiaj, ale mogą przyjść informacje o tym, że w najbliższym czasie. Jednak postawiłabym tutaj, patrząc na tę kartę, na ten duchowy rozwój, że to jest ważny aspekt. To jest dzień, w którym ważne są refleksje, zaduma, yy, przeżycia poprzez ducha, duszę yy, przeżywane. Yy, Dobry dzień, bez niespodzianek, dzień na wyciąganie wiedzy, yy, lekcji i nauki z tego, co się dzieje naokoło. Bliźnięta. Paź mieczy, też mocno wasza karta. Słuchajcie, z tym paziem mieczy uwaga na ploteczki i pomówienia, bo nie wszystkie informacje, które dzisiaj do Was przyjdą, nie wszystkie będą sprawdzone, nie wszystkie będą w dechę tak zwaną i prawdziwe. I to też dotyczy wszelkiego rodzaju umów, które najpierw trzeba podpisać, przepraszam, przeczytać, zanim podpiszemy. To, co tu jest napisane, gdzieś tam mocno dbam o detale, kontroluję to, co się dzieje i to dotyczy strefy właśnie często urzędowej, to, co mówimy, to, co piszemy. Tutaj jest bardzo ważne.
O, to jest wymiana zdań. Tu można się spotkać dzisiaj z krytyką yy, naszych pomysłów, naszych działań, poczynań. Co by się nie działo, słuchajcie tego, jakie głosy dochodzą naokoło, ale dzielcie je przez trzy. Tak? Czyli jeżeli przyjdą dzisiaj do nas jakieś informacje na temat tego, co robimy, jakieś rady, czy, czy informacje o innych osobach, o innych działaniach w naszym otoczeniu, bierzemy to pod uwagę, bo tutaj trzeba wziąć pod uwagę, bo tam jest jakaś prawda w tym, ale nie wszystko jest, no tak jak powiedziałam, to nie są, wiecie, jak w Królu Mieczy, sprawdzone informacje, tylko pomówienia często, jakieś takie przesłanki. Um, to jest karta dyskusji, to jest karta rozwiązywania konfliktów. Tu są jakieś dylematy umysłowe wokół tego, ale to jest też karta poznawania, zdobywania wiedzy. I tutaj należałoby najpierw tę wiedzę posiąść, zanim gdzieś tam dalej wiadomości posuniemy. Czyli jeżeli jakieś ploteczki się dzisiaj pojawią, o kurczę, słyszałeś, a Basia tam z, z ulicy naprzeciwka w ciąży jest. Nie posyłać dalej, dopóki nie sprawdzimy, czy naprawdę tak jest. Bo niektóre informacje będą prawdziwe, a niektóre nie. No. Tutaj chodzi o czynność umysłową. Tu się dużo dzieje, tutaj piszemy, tutaj mówimy, przekazujemy wiedzę. Ta wiedza musi być sprawdzona. Warto też trzymać się swojej prawdy tutaj, ale być otwartym i elastycznym na to, co mają inni do powiedzenia. Zalecam cierpliwość wokół tej karty, bo często tej cierpliwości tutaj brakuje, ale kontrolujcie dzisiaj to, co się dzieje, szczególnie wokół urzędów, umów i tak dalej, bo diabeł tkwi w szczegółach. Dzieci. Proszę zwrócić uwagę dzisiaj na osoby młodsze i dzieci w Waszym otoczeniu. Zapomniałam o tym powiedzieć, a to jest bardzo ważne tutaj, bo te dzieci mają Wam coś do powiedzenia. Raki. Trójka mieczy. Yy. Ha, trójka mieczy. Czy Wy mieliście ostatnio jakąś trójkę mieczy? Ja zaczęłam robić tygodniówkę wczoraj i nie skończyłam, już to olałam i nie wiem, czy tam trójka mieczy się nie pojawiła, bo coś mi świta, że gdzieś u raka widziałam trójkę mieczy. To nic, to jest karta, która mówi, że tutaj musimy wejść trochę w głowę bardziej niż w serce, bo trójka mieczy jako jedna z nielicznych kart łączy te miecze z sercem. <laughs> A miecze to myśli, serce to emocje, uczucia, tak? Te kielichowe sprawy. Widzę rzeczy dokładnie takimi, jakimi są, ponieważ tu jest rozczarowanie. W trójce mieczy my się rozczaruj-, rozczarowujemy emocjonalnie, dlatego że w głowie nasze myśli układały się inaczej, a obraz sytuacji jest zgoła inny. I jesteśmy rozczarowani, że nie jest tak, jak sobie wymyśliliśmy. Nieprzyjemna energia, ale to jest karta uczenia się na błędach. Jeżeli raz wyciągniemy z tego konkretną lekcję, no to tego błędu już nie powielimy, już nie będziemy musieli w tę energię wchodzić. To jest karta mierzenia się z taką prawdą, niekoniecznie przyjemną, yy, ale nie jest to dziesiątka mieczy, więc nie przesadzajmy. Yy, Na pewno ta karta mówi o jakimś takim cierpieniu emocjonalnym, ale to jest spowodowane właśnie tym, że my mamy inne wyobrażenia, a rzeczy układają się inaczej niż sobie wymyśliliśmy. No to dzieci często płaczą, prawda, z tego powodu. A no życie uczy nas tej pokory.
I jak się nauczymy raz, to później już nie rozpaczamy, że znowu nie jest tak, jakbym sobie wyobrażał. Więc taka lekcja przed Wami dzisiaj. No, na pewno nie jest to lekka energia. Trzeba się pogodzić z jakąś smutną wiadomością dla Was. Ja wiem, że w Trójce Mieczy nie ma tragedii. Nam się wydaje, że my osobiście przeżywamy tragedię, ale nie jest, bo tak naprawdę później mamy czwórkę mieczy, piątkę mieczy, więc jeszcze można się zdystansować, złapać perspektywę i nauczyć się na błędzie. Chociaż w Trójce Mieczy chwilowo możemy czuć, że się rypło, sypło i boli. <laughs> I taką energię troszkę mam dzisiaj, czyli takie bolesne rozczarowania, ale to nic. Jest to niewygodne, ale tutaj należałoby wyciągnąć lekcję, od razu przejść w głowę i zrozumieć, dlaczego nie wyszło, czy chodziło o mnie, o moje podejście, czy to miało realne szanse i tak dalej. I spokojnie. Nie jest to optymistyczne, prawda, ale nauczymy się i idziemy dalej. I działamy dalej w tej samej sytuacji. To nie jest koniec ostateczny. Zatem dzisiaj najważniejsze, żebyście widzieli tę prawdę i nie ubarwiali jej emocjonalnie, żeby troszkę poczuć się lepiej. Dobrze, myślę, że możemy przejść dalej. O lwy na dzisiaj. Co mamy dla lwa? Dziesiątka denarów. Powiedziałabym tak, najpierw docenić wszystko, co macie dzisiaj. Podziękować za rodzinę, za pieniądze, za piękną pracę, za biznes. Bo tutaj Wy macie, Wy posiadacie w dziesiątce denarów. I czy to jest jedna z tych stref, o których mówiłam, czy to są wszystkie, nieważne. Wdzięczność powinna mieć tutaj miejsce, bo większość, yy, szczególnie w dzisiejszych czasach, nie ma. No, także tutaj jest jakby lekcja też yy, cieszenia się tym, tą obfitością. Zresztą jest napisane, tak? Celebruję wszystko, co osiągnąłem. To jest Wasza zasługa. To, że macie piękną rodzinę, że macie pieniądze, że macie pracę fajną, to jest Wasza zasługa. Możecie podziękować sobie, ale i zwróćcie uwagę na swoją rodzinę i przyjaciół, którzy mieli w tym częściowy udział, bo tutaj warto też być wdzięcznym tym osobom i za te osoby. No cóż, cieszcie się z tego, co macie. No piękna karta. Wszystko, co najlepsze dla Was dzisiaj. Są to możliwości. Jeżeli nie, to nie jest poczucie, że mam coś, posiadam, to to jest poczucie możliwości. To są dobre tutaj transakcje finansowe, więc bardzo dobre możliwości na inwestycje. Dobre sytuacje związane z pracą. Ja myślę, żeby jednak tutaj tę radość dzielić wokół Was. Bo tu są zyski, tu jest obfitość, ale to jakby szczęście jest prawdziwe, kiedy się z kimś je dzieli. I tutaj warto jednak postawić na tego typu działania. Ja bym powiedziała, że tutaj głównie finanse dobrze wyglądają, mogą być dobre inwestycje, dobre propozycje, zwrócić na to uwagę, ale karta jako tako sama dobra i doceniajcie to, jakie macie możliwości, bo z dziesiątką denarów to można pomarzyć. Większość osób może pomarzyć o, o takich możliwościach, które dzisiaj kręcą się wokół Was. Dobrze, idziemy dalej. Panny.
Panna Królowa Mieczy. Dzisiaj należałoby chronić tego, co jest dla Was ważne, swojej prawdy, swojej wiedzy. Tutaj należy opierać się na faktach z tą Królową Mieczy. Zresztą tu jest napisane, chronię tego, co ma dla mnie znaczenie. Bo ta Królowa Mieczy, mimo że oschła i trudna kobieta, to ona jednak dba, bardzo dba. Mm, no właśnie, o to, co jest dla niej ważne. Czy to jest rodzina, czy to są jej prawdy, czy to jest jej firma, nieważne. Ona chroni. Z pozycji rozumu głównie, ma argumenty. To jest dobry dzień na rozmowę. Rozmowę bez emocji, rozmowę, która ma coś wyjaśnić. Królowa Mieczy zawsze mówi, żeby wykazać się niezależnością w myśleniu i chronić tych swoich wartości. To jest bardzo mądra kobieta, zatem tutaj na wiedzy się opiera. Tę wiedzę trzeba mieć, żeby mieć argumenty, prawda? To jest ważne. Natomiast jest to karta, która zdecydowanie mówi o tym, żeby dzisiaj nie stawiać na zależność od innych, żeby mieć swoją opinię. Wam to przyjdzie łatwo, ja Was czuję w tej energii. I, i żeby nie wchodzić w zależności żadne, od urzędów, od niczego. Dzisiaj macie starać się o siebie, dosłownie. To jest karta, która też mówi o mówieniu, dosłownie. Tutaj jest bardzo dużo mówienia, rozmów i one mają być takie bardzo profesjonalne, bez emocji, spokojne, wyważone argumenty. Opieramy się na wiedzy, nie na przypuszczeniach. To jest bardzo ważne. Dla Was zaznacza się waga tutaj, więc być może po prostu osoba spod znaku wagi może dzisiaj jakiś udział w Waszej rzeczywistości mieć. Natomiast bądźcie wierni swoim ideałom, to na pewno, ale starajcie się być elastyczni, bo często u Królowej Mieczy tego brakuje. Nie tak uparte jak rycerz mieczy, ale jednak. Analiza dzisiaj jest ważna. Cokolwiek nie zrobię, jakąkolwiek decyzję nie podejmę, zrobię to ostrożnie, ponieważ najpierw sobie przeanalizuję, bo jestem osobą inteligentną. Jestem osobą spostrzegawczą, wyciągam wnioski, więc dzisiaj to jest ważne, wyciągać te wnioski, analizować za, przeciw, e, patrzeć na te drobiazgi i mieć to poczucie indywidualizmu. Nie dać się tutaj, prawda, nie dać na siebie wpływać, ale jednak y, należałoby tutaj przyjąć racjonalną postawę. I ja się nie martwię, bo panny to mają naturalnie. Ja się zawsze śmieję, że panna to jest znak powietrza w trygonie ziemi. No, <laughs> dobra, idziemy dalej. Eee, co dla wagi? Na dzisiaj. Dwójka denarów. Wagi drogie. Czasem najlepszym ruchem jest niepodejmowanie żadnego ruchu. W dwójce denarów to jest właśnie to, ważymy, za, przeciw, bujamy się, tam i z powrotem. Ja wiem, że te karty tutaj tego nie widać, ale dwójka denarów przedstawia zawsze osobę, która trzyma te dwa denary i żongluje tym i, i nie wybiera nic. W spokoju podejmuje najlepszą możliwą decyzję dla siebie. Zatem dopóki nie wie, znaczy często w dwójce <laughs> denarów my nie wiemy, co będzie dla nas najlepsze i my żonglujemy dlatego, ale często jest to karta, która mówi, żeby jednak starać się podejść elastycznie do rzeczy. Dopóki nie wiem, to nie podejmę, jeżeli nie muszę tej decyzji, ale tutaj nie bójcie się płynąć gdzieś tam po zmianach, po falach zmian, może tak to powiem. Bo w dwójce denarów my musimy w pewnym momencie odpuścić i wybrać jedną z opcji. Nie mówię, że to jest ten dzień. Nie róbcie sobie presji. Z dwójką denarów my możemy żonglować. To jest w ogóle jako karta dnia, często ta karta mówi o tym, że my mamy szansę zajmować się wieloma rzeczami naraz. Um, ale należałoby tutaj yy, być po prostu osobą elastyczną, yy, gdzieś tam pozbierać sobie informacje, zanim podejmę decyzję, jeżeli decyzję trzeba wybrać, tak? Bo w końcu trzeba będzie dokonać wyboru tutaj jakiegoś. Yy, ja bym powiedziała, że to nie jest, to co się dzieje przy dwójce denarów nie jest stałe. Więc dzisiaj należałoby faktycznie utrzymać równowagę, zająć się wieloma rzeczami, dać radę to zrobić, nie musicie podejmować tej decyzji. Czasem najlepszą decyzją jest nie podejmowanie żadnej, <laughs> prawda? To jest takie śmieszne, bo często mi się pokazują decyzje wokół wagi, a cała waga mówi się, że jest o tym, że nie potrafi podjąć decyzji. <laughs> No i co? No i jest ta dwójka denarów. Karta, jeżeli chodzi o kartę dnia, bardzo często pojawiają się tu zmienne nastroje, bardzo często jest to po prostu karta rutyny, gdzie my ma, mamy zaplanowany dzień i my po prostu sobie go realizujemy i zajmujemy się wieloma rzeczami naraz, tak? Tu jadę na zakupy, to przy okazji odbiorę dziecko ze szkoły. A więc jest tutaj harmonia, można powiedzieć, i równowaga. I tej równowagi dzisiaj Wam życzę, bo tę równowagę dzisiaj trzeba utrzymać. Dobra, waga to skorpiony. Ósemka buław. Skorpiony, ja bym powiedziała, że trzeba postawić na szczerość, ale nie taką szczerość, żeby kogoś dowalić, jak w Rycerzu Mieczy, tylko z ósemką buław chodzi o to, żeby dzisiaj postawić na jasną komunikację, jasne komunikaty. Na zasadzie umawiam się z mężem, kto odbierze dziecko ze szkoły i ja dzisiaj rano mówię, ja odbiorę dziecko ze szkoły, tak? Jasny komunikat, to jest ważne. Dzisiaj chodzi o to, żeby mówić w sposób konkretny, bo ósemka buław to jest karta wymiany wiadomości, to jest karta konkretnego działania, konkretnego kierunku. To są dobre wiadomości. Tutaj jakiś telefon możecie otrzymać, jakąś fajną wiadomość, może coś do Was przyjść. Natomiast szybki dzień, szybko się dzieje. Dzisiaj to na pewno. Tutaj jakby Wy macie możliwość robić kilka rzeczy naraz, znowu, bo Wy macie energię. Ósemka buław jest kartą sprzężonej energii, mocnego, szybkiego działania. To jest karta nowych doświadczeń, kierunku, który sobie wybieramy. Ale ja muszę mówić o tej karcie jako o karcie dnia, czyli tutaj należy postawić na jasne komunikaty, wyznaczyć sobie jasne działania, jasne cele, bo dopiero wtedy będziecie osiągać raz po raz wszystko, co sobie zaplanujecie i dzisiaj możecie, tak jak powiedziałam, w kilku kierunkach naraz działać. Bo macie jakby tę energię, więc tutaj jest zielone światło na wszystko, na cały ruch naprzód. Jest to dużo odwagi wokół Was. Zatem działajcie, wykorzystujcie możliwości. Jest dzisiaj ich wiele. Postawcie na konkretną, prostą komunikację, ale też tu nie chodzi o komunikację tylko z innymi, ale też ze sobą. Na zasadzie ja dzisiaj zrobię to, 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 mam ten plan i działam. I to się zrealizuje. Bardzo dobry dzień dla Was.
Dobra, idziemy dalej. Skorpion, strzelec. Piątka denarów. Piątka denarów jest kartą strat i one wynikają z różnych aspektów. Bardzo często jako karta dnia pokazuje mi się zguby. Idę coś w pośpiechu tracę, klucze na przykład. Zatem uważajcie, żeby dzisiaj nie tracić. Zwróćcie uwagę na rzeczy naokoło Was, bo to są często rzeczy materialne, no tak jak powiedziałam, na przykład klucze czy portfel i tak dalej. Bardzo często ta karta pokazuje realne straty, czy poprzez zgubę, czy, czy inne sytuacje się tutaj dzieją, to są realne straty, czyli naprawdę zgubiłem coś materialnego, a nie, że czuję się zagubiony emocjonalnie, na przykład. Natomiast to jest karta, która bardzo często mówi, że my z jakiegoś powodu nie możemy zaspokoić swoich podstawowych potrzeb, czy to jest potrzeba snu, czy to jest potrzeba jedzenia i tak dalej, prawda? Przeróżne sytuacje. I to, co tu jest napisane, jestem wspierany i nigdy nie jestem sam. Myślę, że warto, jeżeli dzisiaj czujecie, że z czymś sobie nie poradzicie, że czegoś Wam brakuje, przyjmijcie pomoc, bo to jest karta, która mówi, trzeba wyciągnąć rękę po pomoc. Także tutaj należałoby to zrobić. Bardzo często ta karta mówi, żeby się zaadaptować też do trudniejszych warunków, nie walczyć z nimi, przyjąć to, jak jest. Jeżeli jest pomoc, przyjmuję, jeżeli nie, przeczekam, przetrwam. Ta pomoc się w końcu pojawi, ale to jest też tylko karta dnia, więc jutro już będzie zupełnie inna energia. Natomiast jeżeli potrzebujecie pomocy, przyjmijcie ją. Jeżeli widzicie, że ktoś naokoło Was dzisiaj tej potrzeby, przepraszam, ma potrzebę pomocy, potrzebuje czegoś, może tak, to dajcie, jeżeli macie taką możliwość, bo to będzie wynagrodzone z kolejną kartą szóstką denarów, prawda? No jest to karta, która mówi o, o jakimś kryzysie. Yy, tak jak powiedziałam, jako karta dnia nie jest tak źle, bo to są zguby, są, czy straty, ale one nie są jakieś super poważne. Natomiast yy, na dłuższą, większą skalę to jest jakiś kryzys emocjonalny, kryzys materialny, kryzys zdrowotny i tak dalej, czy rodzinny, czy finansowy. Co by się nie działo, należy przyjąć pomoc. Jeżeli jesteśmy w sytuacji bez pracy, idziemy do urzędu pracy, przyjmujemy pracę, którą nam proponują. To może być przejściowe, to może być na chwilę, ale dzięki temu będziemy mieć pieniądze. Rozumiecie, o co chodzi. Z każdej sytuacji można wyjść, jeśli otworzymy się na pomoc. Jeżeli widzicie, że dzisiaj ktoś naokoło Was tej pomocy potrzebuje, starajcie się no, tej pomocy udzielić, bo to nie zostanie bez yy, odzewu zwrotnego. Dobra, koziorożce. Jest ten sąd, on mi tam wypadł przy tasowaniu. Widać, chciał się pojawić u Was. Skorpion zodiakalny, taka osoba po prostu może mieć dzisiaj na Was wpływ, ale to jest karta wybaczenia sobie przede wszystkim, rozgrzeszenia siebie, posypania sobie popiołu yy, gdzieś tam na głowę i, i pójścia dalej, bo karta sądu mówi o tym, że mamy dzień, w którym my możemy się z czegoś wydostać. Z czegoś, co ciągnęło się już długi czas, czy to są wyrzuty sumienia, czy to są sytuacje niekoniecznie dla nas komfortowe i korzystne. To jest karta rozwiązania problemów, które już jakiś czas wokół nas mają miejsce. Tylko tutaj trzeba wypatrywać okazji i, i zwrócić uwagę na okoliczności zewnętrzne, bo, bo one będą sprzyjać Wam. I właśnie gdzieś tam na zewnątrz kryją się te możliwości i te narzędzia do rozwiązywania tych Waszych problemów.
Myślę, że dobry dzień. Dobry dzień na zakończenie sytuacji, które szczególnie długo się ciągnęły. To, że tu jest napisane gdzieś tam, spoglądam wstecz, wybaczam sobie, ze współczuciem patrzę na siebie. Karta wybaczenia innym i sobie, oczyszczenia atmosfery. Yy, także to jest też karta bilansu zysków i strat. Może dzisiaj taki bilans warto wykonać i, i nauczyć się na błędach, pogratulować sobie tego, co się udało, co wyszło. To jest duża karta. Sąd jest dużą kartą, e, poważną. Nawet jako karta dnia. Dla niektórych urzędowe sprawy dzisiaj będą się rozwiązywać i to korzystnie dla Was. E, co by się nie działo, wyzwalajcie z siebie sytuacji, które ten sąd symbolizuje, bo macie szansę już się z tego wydostać i zamykać. I to jest bardzo ważne. Pozdrawiam. No, dobra, idziemy dalej. Wodniki. Paść buław. W wodniku dzisiaj możesz dostać jakieś zaproszenie. Zaproszenie na wydarzenie, zaproszenie do grona znajomych, obserwujących. Co by się nie działo, bardzo przyjemne informacje z tym przychodzą, przyjemne imprezy, przyjemne okoliczności. Tu jest napisane, jestem otwarta na dobre wiadomości. Ja czuję, że dzisiaj dobre wiadomości do Was idą. One najczęściej będą dotyczyć wydarzeń w otoczeniu, ale Wy się możecie czuć zaproszeni do pewnych okoliczności. Może tak. Bardzo proszę zwrócić uwagę na dzieci w Waszym otoczeniu i osoby młodsze, bo one mają Wam coś do zaprezentowania, coś do pokazania. I to jest też coś fajnego, też coś przyjemnego. Baran dla Was się tutaj rysuje, mniej, ale również lew i strzelec. Ja bym powiedziała, możliwości się pojawiają. Jeżeli nie zaproszenia, to fajne możliwości na coś, coś ekscytującego, coś, co my czujemy, no fajnie, super, cieszymy się na to. Także fajne są możliwości, ciekawe spotkania dzisiaj, bardzo dobre wiadomości będą przychodzić. Ważne, żeby ten dzień spędzić aktywnie, żeby wykorzystywać te możliwości, bo tutaj są szanse robić coś nowego, coś fajnego. No i cóż ja tu mogę Wam jeszcze powiedzieć? Ekscytacji trochę. Ta karta niesie ze sobą dużo ekscytacji, także dobry nastrój. Na to postawić dzisiaj. A przyjemny dzień bardzo przed Wami, no. Idziemy dalej. Ryby. Zobaczmy, co mamy dla ryb. Czwórka kielichów. Rybki muszą się nauczyć stawiać granice. Jeżeli czegoś nie macie ochoty robić i czegoś nie czujecie, to tego nie róbcie, jeśli macie taką możliwość. No wiadomo, że nie dotyczy to na przykład pracy, prawda? Chociaż tam też trzeba umieć stawiać granice. Bo to jest karta, która pokazuje, że my jesteśmy sfrustrowani, więc taka frustracja i takie poczucie niekorzystnych emocji może się gdzieś wokół Was dzisiaj pojawiać i możecie być tacy na nie. Taki nastrój nie, foch i koniec. Poczucie takiego podenerwowania, ale jeżeli nie dotyczy to Waszej osoby i nie czujecie, że to jest Wasz nastrój, to po prostu dzisiaj możecie spotkać się z jakąś odmową, albo ktoś w Waszym otoczeniu może mieć takie grymasy i być na nie.
Ja jednak odnoszę tę kartę do Was, tak? Bo tu jest napisane: słucham mojego serca i podążam za moją wiedzą. Bo serce jest na nie i nie ma ochoty. Ale uważajcie, bo w czwórce kielichów przez nastroje my możemy też przeoczyć pewne ważne i fajne okazje dla nas. E, więc tutaj trzeba też umieć wyjść poza swój nastrój, ale nie pozwalać sobie przekraczać swoich granic, bo my jesteśmy po prostu od dziecka tak tępieni, e, że nawet jeżeli my nie mamy ochoty czegoś robić, no teraz już się to zmienia, prawda, bo jest takie świadome rodzicielstwo, ale kiedyś e, no wujek przyjechał, idź przytul wujka. I zero granic. I dzieci nawet jeżeli nie chciały tego robić, to szły przytulić wujka, prawda? To jest to. Trzeba nauczyć się stawiać te granice, nie pozwalać sobie, żeby ktoś je przekraczał. I ten foch przysłowiowy i to uczucie zdenerwowania to jest brak zgody na coś. Więc te emocje też chcą być wysłuchane, bo to jest brak wewnętrznej zgody na pewne sytuacje, pewne zachowania. To jest wasz kompas, wy macie tego słuchać. Ale jeżeli nie chodzi o tak poważne aspekty, to tak jak powiedziałam, no dzisiaj możecie spotkać się z jakąś odmową, ale jeżeli wy czegoś nie czujecie, to też odmawiajcie, czemu nie? E, może to będzie zmiana zdania i, i trudno, mamy prawo zmienić zdanie, <laughs> prawda? No, zatem taka energia dla Was. Szukajcie czegoś, co Was inspiruje. Nie róbcie nic na siłę. No czasem trzeba, prawda? No tak jak mówię, no nie chcę iść do pracy, ale idę, no bo jestem zobowiązany, podpisałem umowę. Ale na dłuższą metę zastanowię się, dlaczego nie chcę, dlaczego mnie to tak męczy, co mogę z tym zrobić. Trzeba słuchać tego, co te emocje chcą Wam powiedzieć. Jeżeli spotykacie się z, z odmową z otoczenia, to to jest chwilowy foch, to się zmieni. Jutro być może ta osoba już powie tak. No, to tyle. Dzięki za wysłuchanie i miłego dnia.